Diabeł Boruta. Legenda polska opracowała Katarzyna Karczewska. Za najsłynniejszego polskiego diabła uchodzi Boruta. Był to poważny, zapracowany czart, powołany do spełnienia wielkich misji i ważnych zadań. To też drobnymi szachrajstwami nigdy się nie parał. Za swoją siedzibę obrał podziemia łęczyckiego zamku, kryjące legendarne skarby. Niedaleko mieszkał samotny szlachcic. Jeździł świetnie na koniu i doskonale władał szablą. W okolicy nie miał sobie równego. Prócz szybkiego konia i ostrej szabelki posiadał jeszcze coś, co odróżniało go od innych. Nadzwyczaj mocną głowę. Godzinami mógł siedzieć w karczmie, opowiadać o swoich przygodach, a przy tym mnóstwo trunków wypijać. Powiadali ludzie, że to diabelska sprawa, że z Borutą jakieś konszachty mieć musi. Mężczyzna nie zaprzeczał, ani też nie potwierdzał. Za każdym razem jednak pierwszy toast wznosił za zdrowie czarta. Za pomyślność Boruty! Wykrzykiwał, unosząc kielich i chichocząc dodawał ciszej. Brata mego! Jedni twierdzili, że słyszeli wtedy, jak głos niski, jakby spod ziemi wychodzący dziękuję, odpowiadał. Drudzy nic nie słyszeli, ale śmiałka zaczęto przezywać Borutą. Pewnego dnia posprzeczali się panowie w karczmie, za kontusze się wzięli. Ty to nam diabła nie przywołuj i imienia jego nie przyzywaj, bo jeszcze nieszczęście jakieś na nas sprowadzisz. Jakem Boruta, niczego się nie boję, a diabłu panowie nad skarbami łęczyckimi odbiorę. Nic to dla mnie. Tak się przekomarzali, aż w końcu zawarli umowę. Szlachcic w podziemia zamku miał się zapuścić i czartowskie dobra na światło dzienne wynieść. Jeśli by słowa nie dotrzymał, musiał swojego konia oddać. Wyruszył jeszcze tej samej nocy. Zarozumiały był i pewny siebie, to też w garści szabelkę ściskając, szedł śmiało naprzód i ciemności łuczywem rozpraszał. Po krótkim marszu dotarł do komnaty pełnej złotych monet i kosztowności. Nikogo nie ma! Zdziwił się. Takie krocie skarbów, tyle opowieści o nich krąży, a nikt ich nie pilnuje? Już po nie sięgał, gdy nagle poczuł na sobie czyjś wzrok. Podniósł ostrożnie głowę. W rogu komnaty na wysokiej kolumnie ze złota, prawie pod sufitem siedział ogromny puchacz i wpatrywał się w niego zielonymi, roziskrzonymi oczyma. Mężczyzna rozpoznał w nim samego diabła Borutę i struchlało jego zuchwałe serce. Pokłonił się nisko. Witam szanownego pana brata, rzekł. Ptak przechylił głowę na bok i zmrużył ślepia.
Szlachcic uznał to za dobry znak. Przywitanie, a nawet pozwolenie. Raz jeszcze pokłoniwszy się, zaczął zagarniać złoto. Worek szybko napełnił się, więc napychał pieniędzmi kieszenie sarduta, a potem z chciwości do gęby sobie złote monety nakładał. Tak obładowany po raz kolejny przed Borutą Puchaczem, głowę schyliwszy, zaczął wycofywać się z komnaty. Droga powrotna przez ciemne korytarze nie była już taka łatwa. Złoto ciążyło, ziemia zaczęła drżeć, a szlachcic potykał się ciągle o spadające nie wiedzieć skąd kamienie. Przewracał się kilka razy, zbierał rozsypane skarby, w końcu dotarł do wyjścia. Z trudem przecisnął się przez ciężkie drzwi, które zamykając się przycięły mu piętę. Świtało. Z krwawiącą nogą, objuczony złotem wracał do domu. Zakład wygrał, konia nie stracił i poważanie u braci szlacheckiej ogromne zyskał, bo w bogactwa opływał. Pił odtąd częściej i więcej, a ponieważ pieniędzy mu nie brakowało, stawiał wszystkim. Wyprawa do lochów Łęczyckiego zamku odebrała mu jednak siłę i sprawność. Utykał na okaleczoną nogę. Po nocach męczyły go straszne bóle. Przygarbił się jakoś, skurczył w sobie i osłabł. Bogaty, ale ogarbiony z wcześniejszych swych przymiotów, stał się jeszcze bardziej zachłanny na pieniądze. Pewnego dnia pochylony w karczmie nad kielichem pomyślał: skoro za pierwszym razem tak dobrze mi poszło, może i drugi raz poczciwy brat Boruta użyczy mi czegoś ze swojego skarbca. Złożę mu wizytę, dlaczegoż by z takiej znajomości nie skorzystać? Tym razem szedł długo, a to korytarz przewężał się tak, że ledwie mógł się przecisnąć, a to pochodnia gasła od dziwnych podmuchów wiatru, to znów jakieś blaski mamiły, wiodąc go w ślepe uliczki. Wreszcie dotarł do komnaty zasypanej złotem. Siedział tu po szlachecku ubrany jegomość, długi ogon przerzucił przez poręcz fotela, na którym spoczywał, nogę wsparł na sporej skrzyni. Witam! Znów się spotykamy, panie... Tu głos się zawiesił. Boruta, podpowiedział szlachcic. A ja sądziłem, że mnie to imię przypisane, rzekł czart z przekąsem. Po coś wać pan przyszedł, złoto ci się skończyło? Mam jeszcze, dobrodzieju. Przybysz zgiął się w pas i poczuł, jak kolana drżą mu ze strachu. Pomyślałem tylko, że zapasów uzupełnić nie zawadzi. Zapobiegliwyś, mruknął diabeł. Bierz wać pan i znikaj, dodał niskim głosem. Szlachcic drżącymi rękoma zaczął nagarniać monety, napełnił worki i kieszenie i gębę, tak, że nawet do widzenia nie mógł powiedzieć. Ledwie ciężar do wyjścia uciągnął. Coś chichotało po kątach, śmiech daleki o mury się obijał, to znów odgłosy zabawy, jak z zaświatów dochodziły.
W końcu wydostał się spod ziemi, dniało, człapiąc drogą zauważył, że w karczmie jeszcze siedzą kompani, jakby na niego czekali. Wszedł do środka, aby łupem się pochwalić, obstąpili go od razu, a on z worów na stół wysypywać zaczął skarby. Nie złoto jednak, lecz kamienie. Z kieszeni żwir, z gęby piasek wypluwał, wyśmiali go sąsiedzi, kpić z niego zaczęli i powątpiewali, czy w ogóle do lochów ważył się zejść. Stracił imć Boruta poważnie wśród braci szlacheckiej. W karczmie bywał coraz rzadziej, plotkowali ludzie, że zachorował. Jedni mówili, że to chciwość go zgubiła, inni, że z diabłem zadarł, a ten już mu spokoju nie da. Po roku osłabł tak, że przestał wychodzić z domu. Wkrótce też zmarł. Jeszcze długo po zmierzchu od strony jego chaty słychać było skrzypienie drzwi i kroki. Ponoć sam czart Boruta skarby z powrotem do łęczyckiego zamku przenosił. Czytała Sara Vu Dinh.